Wczoraj w Starostwie Powiatowym podpisana została umowa na przebudowę mocno zniszczonego odcinka drogi pomiędzy Miedzianką a Ciechanowicami. Od 25 lipca wykonawca ma 70 dni na przeprowadzenie gruntownego remontu drogi.
To jest droga 2768D łącząca dwa powiaty. Wiemy o tym, że nie wszystkie drogi, które znajdują się we władaniu powiatu i odpowiedzialność za ich utrzymanie są drogami spełniające kryteria dróg powiatowych. Ta droga spełnia. Ona łączy siedziby dwóch powiatów i na pewno ten remont, który tam jest, już właściwie staje się od tego momentu faktem.
Zakres robót obejmuje mocno zdewastowane 850 metrów nawierzchni.
Podbudowa w grubości 15 cm, wymiana trzech przepustów drogowych i oczywiście takie stricte najważniejsze roboty bitumiczne, czyli nawierzchnia, warstwa wiążąca grubości 6 cm i 5 cm warstwa wiążąca, oczywiście oznakowanie, roboty wykończeniowe.
Realizacja tego zadania jest możliwa dzięki środkom pochodzącym z budżetu powiatu karkonoskiego oraz województwa dolnośląskiego.
Ta droga powstanie dzięki dużemu wkładowi, jednak większościowemu wkładowi ze strony powiatu, to jest ponad 450 tysięcy, ale 230 tysięcy z województwa dolnośląskiego też jest kwotą, która wspomoże realizację tego zadania.
Łączna kwota przeznaczona na te inwestycje wynosi blisko 700 tysięcy złotych.